Dzień dobry, witam serdecznie Was wszystkich. Dzisiaj odpowiem w moim filmiku na pytanie, które postawiła jedna z moich widzek. Otóż zapytała mnie, jak łączyć ciemne kolory, z czym łączyć, żeby było ładnie, żeby było twarzowo. Bo rzeczywiście sporo kobiet chodzi w takich ponurych, burych kolorach i czasem daje do tego też również takie ponure dodatki i to wszystko tak wygląda no po prostu niefajnie. Dlatego chciałabym poświęcić dzisiaj trochę uwagi takim rzeczom, jak łączyć właśnie kolory burę, szare z innymi, żeby było fajnie. Przede wszystkim może zacznijmy od czerni. Ważne jest, żeby łączyć ją z kolorami, które są zimne, dlatego że czerń połączona z ciepłymi kolorami nie zawsze dobrze współgra. Nie będę pokazywała takich złych przykładów, natomiast pokażę na pewno dobre. Weźmiemy przykładowo taką czarną bluzę, prawda? Może odsunę troszeczkę dalej kamerkę, żebyście więcej zobaczyli. O, ona jest czarna, tu co prawda ma taki znak, ale powiedzmy, że jest czarna. I teraz jak myślicie, no najchętniej kobiety łączą czerń z czerwienią. Czyli na przykład jakaś do tego czerwona bluzka. Ale jak to zrobić, żeby nie było tej czerwieni za dużo? Zresztą bluza nie jest rozpinana, więc nie bardzo jakby możemy też rozpiąć ją i zobaczyć tą czerwień. Natomiast można na przykład tą bluzkę włożyć pod spód i wyłożyć na przykład tylko kaptur z tyłu. I to będzie taki element, który bardzo ożywi tą bluzę, prawda? Przynajmniej przy szyi i nie będziemy wyglądać blado, tylko właśnie zupełnie inaczej. Twarz i oczy nabiorą nam blasku, także będzie to fajnie wyglądało. Z czym możemy, z jakimi rzeczami jeszcze możemy łączyć czarne? Nie tylko z kolorami, chociaż tak jak mówię, te kolory powinny być intensywne. O, pokażę Wam jeszcze taki zimny kolor, który też z czernią doskonale współgra i ją ożywia. Też można tego typu dodatki dodać, prawda? Oczywiście możemy także czerń, i tutaj posłużę się już inną czarną rzeczą, znowu taką tą kurtką czarną. I zobaczcie, że na przykład możemy pod spód włożyć cieniutką kurteczkę czerwoną i na nią założyć czarną. I wtedy też już nie będzie wyglądało to ponuro, prawda? Może być kaptur, może kaptura nie być, różnie to może być.
Do czarnego oczywiście bardzo dobrze też pasuje, sorry, można czerń rozjaśnić również wzorami. I to na przykład mogą być takie wzory, czyli czarno-białe, prawda? Bluzka taka, pod na przykład czarną marynarkę. Zobaczcie, jaka ładna, fajna bluzeczka. I też zupełnie inaczej będziemy wyglądały w czerni, jeżeli będziemy miały pod spodem taką bluzkę. Możemy też założyć taką kamizelkę. Ja już ją pokazywałam w poprzednim filmiku. Też bardzo ładnie nam rozjaśni. Ją zarówno można włożyć pod tą kurtkę, jak i na kurtkę, prawda? I wtedy zupełnie inaczej będzie to wyglądało. Co jeszcze pasuje nam do czerni? No pasują różne kolory. To może być kolor pomarańczowy, na przykład taki ostro pomarańczowy, zimny kolor. Też ładnie z czernią wygląda. Może być również żółty. Też fajnie się prezentuje z czernią i też ją bardzo, bardzo rozjaśnia. Jeżeli mamy na przykład kolor kurtki czarny, to możemy również rozjaśnić tą kurtkę, zakładając różowo-czarny szaliczek, prawda? Proszę zobaczyć, że zupełnie ta kurtka będzie inaczej wyglądała, jeżeli ten szalik będzie czarno-różowy, prawda? Czyli z różem też super nam się to wszystko komponuje. Oczywiście, jeżeli mamy na przykład szary płaszcz, to możemy włożyć do niego taki szalik, czyli szaro-różowy i już zupełnie inaczej będzie wyglądał. Jeżeli mamy granatowy płaszcz, to możemy go rozjaśnić tego typu chustą. Zobaczcie, ile tu jest kolorów. I wtedy taka chusta przy szyi bardzo nam tutaj rozjaśnia twarz i buzię. I jest bardzo twarzowo. Możemy włożyć po prostu różowy szalik, prawda, i zawiązać ją pod szyją. I wtedy od tych ponurych kolorów jesteśmy odcięci i zupełnie inaczej wygląda twarz. Zobaczcie nawet na tą bluzkę. Ona jest w ciemnym takim kolorze, a jeżeli pod szyją mam różowy, to zupełnie inaczej moja twarz wygląda. Także to też jest ważne. Oczywiście ważna jest biżuteria, bo zobaczcie, tutaj jest taka, może przysunę kamerę, W ciemnej tonacji bluzka i do tego mam pomarańczowo-szary naszyjnik i też mam pomarańczowe spodnie do tego. I ta stylizacja też bardzo fajnie wygląda. Oczywiście kolory takie ponure, czarny, szary, granat możemy też rozświetlić dodatkami. Czarną kurtkę możemy rozświetlić tego typu czapką na przykład, z czarnym róż, z czarnym pomponem. Mało tego, możemy torebkami też bardzo zmienić stylizację. Zobaczcie, na przykład taką biało-czarną torebką. Czarny płaszcz i biało-czarna torebka i zupełnie inaczej wyglądamy. Możemy też dać bardzo jeden ostry akcent, czyli całe jesteśmy ubrane na czarno, a zakładamy do tego, bierzemy taką torebkę czerwoną i do tego jeszcze lakierowaną, która rzuca się w oczy. I to taki jeden akcent, który rozświetla tą stylizację. Możemy też wziąć coś ciekawszy, jakiś dodatek, czyli we wzory na przykład. Też jeżeli mamy na sobie czarny płaszcz albo czarno-biały, to taki dodatek też bardzo fajnie będzie wyglądał. Oczywiście najlepiej kupować od razu takie rzeczy, które są połączone z innymi kolorami. Pokażę Wam na przykład. Zobaczcie, sukienka, która od razu jest uszyta. Ona jest czarno-żółta, prawda? Tutaj tylko ta część jest żółta, reszta sukienki jest czarna. I przez to, że ta żółta część jest przy twarzy, bardzo fajnie rozjaśnia nam twarz. Można też na przykład kupować rzeczy czarne, ale połączone z inną kolorystyką. Zobaczcie tutaj ten płaszcz. Jeżeli włożymy go, to zupełnie inaczej będziemy wyglądały przy twarzy niż w samym czarnym płaszczu. Także to też jest ważne. Ważne są również buty, bo przecież możemy być całe ubrane na granatowo czy na czarno, a włożyć takie buty, na przykład pomarańczowe. I też będziemy oryginalnie, fajnie wyglądały. Możemy też zastosować złoto albo srebro, prawda? Do czarnej marynarki włożyć złoty swetr. Takie buty z połyskiem, zobaczcie, które też zupełnie inaczej wyglądają niż czarne, z takimi tutaj przeszyciami. Także też można to zrobić dodatkami, albo wręcz włożyć takie buty. Takie buty złote które przy na przykład całej stylizacji, całym czarnym zestawie będą jednym takim elementem, co prawda nie przy twarzy, nie rozświetlającym, ale zwracającym uwagę na to, jak szykownie wyglądamy. Także widzicie, jest wiele sposobów na to, żeby te szaro-bure kolory wyglądały na nas inaczej. Mam nadzieję, że też macie takie sposoby i napiszecie mi w komentarzach. Bardzo chętnie usłyszę. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, trzymajcie się zdrowo.